Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się pyszczakami z grupy Mbuna. Myślę, że to jest dosyć ciekawy i inspirujący temat, także zapraszam do oglądania. Pyszczaki Mbuna to jedne z najbardziej fascynujących ryb akwariowych pochodzących z afrykańskiego jeziora Malawi. Ich nazwa, pochodząca z języka ludu Tonga, oznacza kamienny mieszkaniec, co doskonale oddaje ich naturalne środowisko. Te niezwykle barwne i energiczne pielęgnice są znane z intensywnego ubarwienia, dynamicznego zachowania oraz skomplikowanej hierarchii społecznej. Charakteryzują się także terytorialnością i specyficznymi wymaganiami środowiskowymi, co sprawia, że ich hodowla wymaga odpowiedniego przygotowania i wiedzy. Pyszczaki z grupy Mbuna od lat cieszą się ogromną popularnością wśród akwarystów, którzy pragną odwzorować w domowych zbiornikach ich naturalne środowisko. Właściwe warunki, odpowiednia dieta i przemyślany dobór obsady to klucz do sukcesu w hodowli tych niezwykłych ryb. Powiedzmy sobie coś o naturalnym środowisku pyszczaków. Pyszczaki z grupy Mbuna to ryby pielęgnicowate zamieszkujące jezioro Malawi w Afryce Wschodniej. Ich środowisko naturalne jest wyjątkowe i znacząco różni się od innych siedlisk ryb słodkowodnych. Mbuna żyją przede wszystkim w skalistych rejonach jeziora, gdzie znajdują liczne kryjówki wśród skał i jaskiń. Jezioro Malawi, czyli jedno z najstarszych i najczystszych jezior świata, charakteryzuje się stabilnymi parametrami wody. Temperatura waha się od 24 do 28 stopni Celsjusza, a pH jest zasadowe, utrzymując się w przedziale od 7,5 do 8,8. Woda jest twarda, dobrze natleniona i uboga w substancje organiczne, co sprzyja specyficznemu ekosystemowi. Mbuna w naturze żywią się głównie glonami porastającymi skały, zwanymi auwux, które zawierają również drobne organizmy takie jak plankton i skorupiaki. Są to głównie roślinożercy, dlatego w akwariach wymagają diety bogatej w składniki roślinne. Ryby te słyną z terytorialnego i agresywnego usposobienia, zwłaszcza samce, które zajmują wybrane kryjówki, bronią je przed innymi osobnikami. W naturalnym środowisku mają do dyspozycji bardzo duże obszary, ale w akwariach ich dominacja staje się bardziej widoczna, co wymaga odpowiedniego doboru obsady i aranżacji wnętrza zbiornika. Rozmnażanie pyszczaków Mbuna również jest wyjątkowe. Są to pyszczaki gębowe, co oznacza, że samice inkubują jaja i narybek w pysku, chroniąc je przed drapieżnikami. Młode pozostają pod opieką matki przez kilka tygodni, aż staną się wystarczająco samodzielne. Środowisko naturalne Mbuna to ekosystem pełen dynamiki i barw. Ich życie wśród skał, intensywne interakcje i unikalny sposób rozmnażania sprawiają, że są fascynującymi mieszkańcami jeziora Malawi oraz niezwykle interesującymi rybami w hodowli w akwarium. Jednak aby zapewnić im odpowiednie warunki w niewoli, warto jak najlepiej odwzorować ich naturalne środowisko. Od parametrów wody po układ skalnych struktur i odpowiednią dietę. Teraz chciałbym pokazać Wam gatunki, jakie oferuje nam grupa Mbuna. Wybaczcie, że nie będę czytał łacińskich nazw, tylko spolszczone, ponieważ mógłbym sobie połamać język. Pierwszy z nich jest płyszczak złotopłetwy. Ten gatunek osiąga długość od 10 do 15 cm i charakteryzuje się niebieskim ciałem z żółtymi płetwami. Jest stosunkowo łagodny w porównaniu do innych Mbuna.
W naturze zamieszkuje strefy przybrzeżne z dużą ilością osadów i pojedynczymi skałami. W akwarium zaleca się zbiornik o pojemności minimum 200 litrów z licznymi kryjówkami i przestrzenią do pływania. Dieta powinna opierać się na pokarmach oczywiście roślinnych. Drugim z nich jest pyszczak afra. Niewielka, około 10 cm ryba o intensywnym ubarwieniu z pionowymi pasami na ciele. Samce zazwyczaj są bardziej kolorowe niż samice. Gatunek ten jest terytorialny i może wykazywać agresję wobec innych ryb. W naturze zamieszkuje skaliste obszary jeziora. W akwarium o pojemności co najmniej 90 litrów warto zapewnić im liczne kryjówki. Dieta oczywiście powinna być zróżnicowana z przewagą pokarmów roślinnych. Trzecim jest pyszczak hongi. Ryba dorastająca do 12 cm o charakterystycznym niebiesko-fioletowym ubarwieniu z pomarańczowym grzbietem. Samce są bardziej intensywnie ubarwione niż samice. Gatunek ten jest terytorialny, ale mniej agresywny w porównaniu do innych mbuna. W naturze występuje w skalistych rejonach jeziora. Akwarium powinno mieć minimum 180 litrów z licznymi skałami i kryjówkami. Dieta oparta na pokarmach roślinnych z dodatkiem białka zwierzęcego. Czwarty z nich pyszczak wysmukły. Gatunek osiągający do 15 cm długości, charakteryzujący się wydłużonym ciałem i specyficznym nosem. Istnieje kilka odmian barwnych tego gatunku. Ryby te są terytorialne i mogą wykazywać agresję, zwłaszcza w stosunku do przedstawicieli własnego gatunku. W naturze zamieszkują skaliste obszary jeziora. W akwarium zaleca się zbiornik o pojemności co najmniej 200 litrów z licznymi kryjówkami. Dieta powinna być bogata w pokarmy rośliny, aby zapobiec nadmiernemu otłuszczeniu ryb. Piątym jest pyszczak zebra. Ryba dorastająca do około 12 cm, występująca w różnych odmianach barwnych, w tym popularnej Red Red, o intensywnym pomarańczowym ubarwieniu. Samce zazwyczaj są bardziej kolorowe niż samice. Gatunek ten jest terytorialny i może być agresywny wobec innych ryb. W naturze oczywiście zamieszkuje skaliste obszary jeziora. Akwarium powinno mieć minimum 200 litrów z licznymi skałami i kryjówkami. Dieta oparta na pokarmach roślinnych z dodatkiem białka zwierzęcego. Pyszczak saulosi, niewielki gatunek dorastający do około 8-10 cm. Samce są niebieskie z ciemnymi pasami, podczas gdy samice mają żółte ubarwienie. Ryby te są terytorialne, ale ich agresja jest umiarkowana. W naturze zamieszkują skaliste rejony jeziora. Akwarium powinno być o pojemności co najmniej 120 litrów, powinno zawierać liczne kryjówki. Dieta głównie roślinna, oczywiście z dodatkiem białka zwierzęcego. Pyszczak Damasoni. Mała, około 8 cm ryba o intensywnym niebieskim ubarwieniu z ciemnymi pionowymi pasami. Gatunek ten jest bardzo terytorialny i może być agresywny zwłaszcza wobec przedstawicieli własnego gatunku. W naturze oczywiście zamieszkuje skaliste obszary jeziora, akwarium powinno mieć minimum 150 litrów z licznymi skałami i kryjówkami. Dieta oparta oczywiście na pokarmach roślinnych. Pyszczak żółty, jedna z najpopularniejszych ryb akwariowych z grupy Mbuna. Charakteryzuje się jaskrawo żółtym ubarwieniem i czarnymi akcentami na płetwach. Jest jednym z najłagodniejszych przedstawicieli Mbuna, co sprawia, że można go trzymać z innymi mniej agresywnymi pyszczakami. W naturze żyje w pobliżu skalistych obszarów i żywi się drobnymi bezkręgowcami. Kolejnym teraz powiem z łaciny, Maylandia zebra to jedna z najbardziej rozpoznawalnych Mbuna, występująca w różnych wariantach kolorystycznych, takich jak niebieski, pomarańczowy, biały czy czerwony. Samce są intensywnie ubarwione, podczas gdy samice często mają bardziej stonowane kolory. Gatunek jest silnie terytorialny i wymaga dobrze zorganizowanego akwarium z licznymi kryjówkami.
Przedostatni gatunek to pyszczak błękitny. To jeden z większych przedstawicieli Mbuna. Osiąga nawet 15 cm długości. Charakteryzuje się spłaszczoną głową i wyraźnie wydłużonym pyskiem przystosowanym do skubania glonów ze skał. Może występować w wielu barwnych odmianach, od niebieskich po pomarańczowe. Oraz ostatni, jaki przygotowałem na dzisiaj, czyli pyszczek rdzawy, to jeden z najłagodniejszych gatunków Mbuna, dlatego często poleca się go do akwarium z mniej agresywnymi pyszczakami. Osiąga około 10 cm długości i jego ubarwienie jest charakterystyczne. Odcienie miedziano-brązowe lub rdzawe, od których pochodzi jego nazwa. Samce mogą mieć nieco bardziej intensywne kolory niż samice, a u niektórych osobników pojawia się delikatna fioletowa poświata. Pyszczak rdzawy jest mniej terytorialny niż większość Mbuna, co czyni go stosunkowo łatwym w hodowli. Żywi się głównie glonami i drobnymi organizmami żyjących w skałach. Dlatego w akwarium warto zapewnić im dietę bogatą w składniki roślinne. Każdy z tych gatunków ma swoje unikalne cechy, ale łączy je miłość do skalnych siedlisk, terytorialność i wymagania dotyczące diety bogatej w pokarm roślinny. W akwarium należy zapewnić im liczne kryjówki i odpowiednio dobrane towarzystwo, aby ograniczyć agresję. Akwarium dla pyszczaków Mbuna powinno jak najwierniej odwzorować ich naturalne środowisko, czyli skaliste wybrzeża jeziora Malawi. Ze względu na ich terytorialność i aktywny tryb życia zbiornik powinien być odpowiednio duży. Minimalna pojemność dla małych grup to 100-120 litrów, jednak najlepiej sprawdzą się akwaria o pojemności 200-300 litrów lub większe, co pozwoli na zmniejszenie agresji między osobnikami. Kluczowym elementem aranżacji są skały i kamienie, które należy układać w sposób stabilny, tworząc liczne kryjówki i terytoria dla ryb. Z mojego doświadczenia najlepiej zrobić to przed nasypaniem piasku, ponieważ pyszczaki bardzo lubią kopać, także lepiej sobie dać podstawkę i później zasypać ułożone kamienie piaskiem. Najlepiej użyć dużych głazów wapiennych, łupków lub piaskowca, które dodatkowo pomogą utrzymać odpowiednie parametry wody. Jako podłoże zaleca się drobny piasek kwarcowy lub żwirek koralowy, który wspiera zasadowe pH. Roślinność w akwarium Mbuna jest zbędna, ponieważ większość pyszczaków wyrywa rośliny i skubie glony. Jeśli jednak zdecydujemy się na dodanie roślin, najlepszym wyborem będą anubiasy lub mikrozorium, które można przytwierdzić do skał. Dobór obsady powinien uwzględniać terytorialność i agresję poszczególnych gatunków. Pyszczaki Mbuna najlepiej trzymać w grupach jednego gatunku w proporcji jeden samiec na kilka samic, co pozwala uniknąć nadmiernej agresji w stadzie. Dieta pyszczaków powinna składać się głównie z pokarmów roślinnych, co już wiecie, ponieważ w naturze żyją się glonami i drobnymi organizmami porastającymi skały. Najlepsze będą granulaty ze spiruliną, warzywa takie jak cukinia czy szpinak, a także specjalistyczne pokarmy dla pielęgnic roślinożernych. Należy unikać pokarmów wysokobiałkowych, ponieważ mogą powodować problemy trawienne. Akwarium dla pyszczaków wymaga regularnej pielęgnacji. Ze względu na ich intensywną aktywność i produkcję odpadów konieczne jest cotygodniowe podmienianie wody na poziomie 30-40%. Pyszczaki uwielbiają kopać w podłoży, dlatego wszystkie dekoracje muszą być stabilnie osadzone, aby zapobiec ich przewróceniu. Zapewnienie odpowiednich warunków pozwoli cieszyć się pięknymi barwami i naturalnym zachowaniem tych niezwykle interesujących ryb. Powiedziałem dwa zdania na temat rozmnażania pyszczaków, ale chciałbym teraz to troszkę rozwinąć. Rozmnażanie pyszczaków jest wyjątkowe, ponieważ są to ryby gębacze. Samica składa jaja na płaskiej powierzchni, a następnie natychmiast zabiera je do pyska. W tym czasie samiec dzięki specjalnym plamkom na płetwie odbytowej uwalnia mlecz, który samica również zasysa, co prowadzi do zapłodnienia jaj w pysku. Inkubacja trwa około 3 tygodni, podczas których samica nie pobiera pokarmu i chroni rozwijające się młode. Po tym czasie wypuszcza w pełni uformowane samodzielne narybki, które od razu zaczynają żerować. W razie zagrożenia mogą jeszcze przez pewien czas chować się w pysku matki. Aby zwiększyć szanse na skuteczne rozmnożenie, warto zapewnić im dużą ilość kryjówek i odpowiednie warunki wodne. Mbuna rozmnażają się stosunkowo łatwo, dlatego w akwariach często dochodzi do tarła. Podsumowując, pyszczaki to wspaniałe ryby dla doświadczonych akwarystów. Ich piękne ubarwienie i dynamiczne zachowania sprawiają, że akwarium Malawi wygląda niezwykle efektownie. Jednak ich agresja i wymagania środowiskowe sprawiają, że wymagają odpowiednio dobranej obsady oraz właściwych warunków. Jeśli zapewnimy im odpowiednie akwarium, odwdzięczą się fascynującymi zachowaniami i niezrównanym kolorem. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i zostawicie łapkę i subskrypcję na tym kanale. Jest też przycisk wesprzyj pod dołem, jeśli ktoś ma ochotę wesprzeć mój kanał i docenić to, co robię. Dzięki i trzymajcie się, na razie.